Dzisiaj przyjrzymy się historii mężczyzny, który doświadczył śmierci klinicznej, a wraz z nią niesamowitego przeżycia. Historia pochodzi z wywiadu przeprowadzonego na kanale T and H Afterlife, do którego link zostawiam w opisie. Jak opowiada mężczyzna z wywiadu, grał on w baseball na niewielkiej uczelni Jacksonville University na Florydzie. Był to jego pierwszy rok i miał on nadzieję na rozwinięcie swojej sportowej kariery. Grał w najwyższej lidze amatorskiej, po której przechodzi się już właściwie na poziom profesjonalny. Wtedy właśnie doznał on kontuzji łokcia i miał się poddać operacji rekonstrukcji więzadła łokciowego. W szpitalu został z nim przeprowadzony szczegółowy wywiad przedoperacyjny, aby upewnić się, że można bezpiecznie przeprowadzić operację. Jedno z pytań brzmiało: czy jest pan na coś uczulony? Nie do końca znał on odpowiedź na to pytanie, więc po prostu odpowiedział, że nie. Następnego dnia miał on być operowany. Jego chirurg zjawił się tego dnia i przedstawił mu w skrócie, jak wszystko przebiegnie. Miał on dostać dożylnie środki usypiające i znieczulające, dzięki którym miał bezboleśnie przejść operację. Powiedział mu, że zanim znajdzie się na sali operacyjnej, będzie już nieprzytomny i obudzi się już po wszystkim. I tak też poniekąd się stało, to znaczy został przewieziony na salę operacyjną, ale w tym momencie powinien już być nieprzytomny. On jednak czuł się zupełnie normalnie. Uważał, że był całkowicie przebudzony i świadomy tego, co się dzieje. Naszły go myśli, że może po prostu środek jeszcze nie zadziałał i zaraz się to zmieni, dlatego jeszcze się nie odzywał. Tymczasem lekarze zaczęli już przygotowywać się do zabiegu. Rozmawiali ze sobą, że pacjent jest gotowy i zaczęli łapać za narzędzia. Tymczasem w jego głowie krążyły myśli typu: co jest grane, przecież jestem zupełnie świadomy, to będzie bolało. Zaczął odczuwać strach, a wtedy nagle w ułamku sekundy zobaczył całą tę scenę z góry. Zobaczył z góry swoje ciało, które nagle zaczynało zmieniać kolor, zaczęło robić się sine, a monitor pracy serca z miarowych uderzeń zamienił się w płaską kreskę i ciągły sygnał dźwiękowy. W tym momencie całe życie przeleciało mu przed oczami. Jak mówi, z jego perspektywy było to jak panorama, jak ekran mający trzysta sześćdziesiąt stopni dookoła jego głowy. Był on jednak nie tylko obserwatorem tych wydarzeń, ale jednocześnie w nich uczestniczył. Mało tego, doświadczał wydarzeń ze swojego życia nie tylko z perspektywy swojej, ale także wszystkich osób, które w nim uczestniczyły.
Podał on przykład, kiedy miał około pięciu lat, kiedy to jego tata próbował nauczyć go dyscypliny przy użyciu paska, co zresztą czynił także jego cztery lata starszemu bratu. Patrząc z perspektywy dziecka, nienawidził on ojca, nie popierał tego i uważał za niewłaściwe i przez całe swoje życie aż do teraz nie mógł mu tego wybaczyć. Jednak tu i teraz, w tym przeglądzie życia, mógł on doświadczyć tego bicia także z perspektywy swojego ojca. Ten z kolei rzeczywiście wierzył, że to, co robił, było właściwe. Uważał, że jego dzieci potrzebują dyscypliny i wierzył, że właśnie w ten sposób może ich jej nauczyć. Jak mówi nasz bohater, musiałem zrozumieć, że jego czyny pochodziły tak naprawdę z miejsca miłości, a w ten sposób próbował on ją wyrazić. I tak właśnie wyglądał przegląd życia. Doświadczenie dosłownie wszystkich wspomnień na nowo z perspektywy osób, które w nich uczestniczyły, a to wszystko z niesamowitymi detalami i jasnością sytuacji. Po skończonym przeglądzie życia poczuł się zły na siebie za to, w jaki sposób przeżył swoje życie. Był zły, bo koniec końców długi czas nie czuł się szczęśliwy, nie zrobił niczego, żeby to zmienić, a teraz jest już na to za późno. Zaczął też bać się tego, co nastąpi teraz, ponieważ do tej pory nie wierzył w żadne życie po śmierci i nie był na nią gotowy. Po jakimś czasie jednak te emocje zaczęły ustępować, a on został przeniesiony w miejsce, które ciężko opisać słowami. W jego odczuciu można to porównać do patrzenia na świat z perspektywy wnętrza diamentu. Wszystko było na swój sposób kryształowe, zewsząd dochodziły różnego rodzaju formacje świateł i jak mówi, było to po prostu piękne. W tym miejscu nie istniał już jego wewnętrzny głos, który go karcił, nie istniała złość, nie istniał żal, był po prostu czystą obecnością i bezwarunkową miłością. Trwał w takim stanie w jego odczuciu nieskończenie długo, aż w pewnym momencie z daleka dojrzał zarys sylwetki i zaraz później znalazł się na boisku do koszykówki. Sylwetka ta przyjęła formę jego ojczyma, a cała ta sceneria to było odgrywanie jednego z jego najlepszych wspomnień z życia. W tym miejscu nie używali oni słów, po prostu znali swoje myśli. W pewnym momencie gra się skończyła, a postać zwróciła się do niego słowami: okej, starczy nam tej zabawy, czas podejść do tematu na poważnie. Znalazłeś się tu nie bez powodu i ja także. Jestem tu, ponieważ wiem, jak się czułeś po swoim przeglądzie życia. Wiem, że desperacko pragnąłeś dostać drugą szansę, a ja jestem tutaj, aby ci ją dać.
Musisz jednak wiedzieć, że jeśli ją weźmiesz, masz obowiązek dążyć ku swojemu większemu celowi. Tak to nazwał, większy cel. A nasz bohater, nie mając wielkiego wyboru, zgodził się, po czym mężczyzna zniknął, a on sam znalazł się twarzą w twarz z samym sobą, leżącym na stole operacyjnym, gdzie widział, jak lekarze podają mu zastrzyk mający uratować jego życie. Dalej w trakcie wywiadu został zapytany, czy w tamtej chwili wiedział, czym jest jego większy cel, którego realizowanie było od niego wymagane. Odpowiedział, że nie wiedział tego jeszcze przez długie lata, tak w zasadzie to nawet nie brał tego na poważnie, a po swoim doświadczeniu bliskim śmierci wrócił do normalnego życia, wrócił do gry w baseball. Z czasem po prostu przestał przywiązywać do tego wagę, tak jakby wszystko było tylko snem i nigdy się nie wydarzyło. Dziś ma on poczucie, że częścią jego misji jest podzielenie się ze światem swoją historią. Sprawić, aby ludzie przestali tak bardzo bać się śmierci i nie musieli przechodzić przez te okropne rzeczy, z jakimi on się mierzył. Aby ludzie po prostu byli gotowi, kiedy śmierć nadejdzie. Na tym zakończę tę relację, ale jeśli chcesz poznać więcej szczegółów dotyczących tego, co działo się już po przebudzeniu, jak zareagowali znajomi na jego historię, to zachęcam do obejrzenia oryginalnego materiału, do którego link znajdziesz w opisie pod tym filmem. Tymczasem dziękuję za wysłuchanie i pozdrawiam.